Szabłowska rzuciła nowe światło w sprawie przyczyn śmierci Stanisława Soyki. Ma wątpliwości, wskazała na ten trop. W nocy dwudziestego pierwszego sierpnia do mediów trafiła smutna wiadomość o nagłej śmierci Stanisława Soyki. Artysta miała tego dnia wystąpić na festiwalu w Sopocie, pojawił się nawet na próbach i nic nie zapowiadało, że dojdzie do najgorszego. Jak się okazało następnego dnia, sprawą zajęła się prokuratura. Teraz głos postanowiła zabrać Maria Szabłowska. Dziennikarka ma pewne wątpliwości co do przyczyn śmierci. Stanisław Soyka zmarł dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, miał sześćdziesiąt sześć lat. Informacje te przekazano podczas Top of the Top Sopot Festival, gdzie artysta miał wystąpić podczas czwartkowego koncertu. Tak się jednak nie stało. T V N przerwał transmisję koncertu, by oddać hołd muzykowi. W Operze Leśnej na sceny wyszli też zapłakani koledzy z branży, którzy odśpiewali największy przebój zmarłego piosenkarza. Stanisław Soyka nie żyje. W miniony piątek swoimi wspomnieniami zaczęli dzielić się celebryci, którzy mieli okazję poznać Soykę. Kilka godzin przed śmiercią widziała się z nim między innymi Kajach. Staszku, kilka godzin temu zapytałam cię, co z tą tolerancją. Odpowiedziałeś: Kasia. Nie ma. Gdybym tylko wiedziała, że to nasza ostatnia rozmowa. Nic mądrzejszego już dziś nie napiszę. Do zobaczenia, napisała przejmująco piosenkarka. W Fakcie z kolei pojawiły się w międzyczasie informacje o tym, że sprawą śmierci Soyki zajęła się prokuratura. Wczoraj, dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, przeprowadzono czynności w sprawie śmierci artysty. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie nieumyślnego spowodowania śmierci, powiedział Faktowi szef prokuratury rejonowej w Sopocie prok. Michał Łukasiewicz. Maria Szabłowska przerwała milczenie w sprawie śmierci Soyki. Ma wątpliwości. Teraz Świat Gwiazd opublikował rozmowę z dziennikarką muzyczną Marią Szabłowską. Kobieta zna się chyba ze wszystkimi artystami w kraju. Śmierć Soyki także mocno nią wstrząsnęła. Kobieta była mocno zaskoczona informacjami o tak nagłym odejściu. Od razu pojawiły się u niej spore wątpliwości co do przyczyn. Wskazała na jedno.
Podobno aż trzydzieści kilogramów schudł, ktoś mi mówił. Może to przesada była z tym schudnięciem? Za dużo może? Nie wiem, no trudno w ogóle wyrokować, orzekła Maria. Maria Szabłowska o śmierci Soyki, nagle wszyscy sobie uświadomili. Potem dodała, że w radiowej jedynce, gdzie pracuje, reakcja na śmierć Soyki była natychmiastowa. Był to wszak wielki artysta. Zrobili w jedynce noc, to jak gruchnęła wiadomość o śmierci Staszka. Wtedy program nocny był cały poświęcony właśnie Staszkowi Sojce. Reakcja słuchaczy była niesamowita. Po pierwsze niedowierzanie w ogóle i pytania, jak to, ale potem właśnie nagle jakby wszyscy sobie uświadomili, kim on był dla polskiej piosenki. On był bardzo ważną postacią, ponieważ on nigdy w życiu nie zniżył się do jakiejś szmiry czy do jakiegoś takiego przeboju niskich lotów, żeby publiczności się przypodobać. Nie, on robił swoje. Miał bardzo duże wyczucie, podkreśliła Szabłowska.